Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ponieważ Pantone ogłosił kolor żółty i szary, tak mówiąc w pewnym uproszczeniu, kolorem roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. W związku z tym pomyślałam sobie, że jednym z patronów zapachowych tego roku będzie ylang ylang, tym drugim to jest lawenda, ale o tym może w osobnym filmie. Zapraszam zatem dzisiaj na film, który będzie taką próbą wstępnego zdiagnozowania nuty ylangowej w perfumach. Cóż to ten ylang ylang? To jest po prostu olejek eteryczny, naturalny składnik. No, pokażę Wam, po prostu możecie kupić w aptece. Ja kupiłam, nie jestem za bardzo z zapachu zadowolona, porównywałam z innymi, ale to też Wam zaraz opowiem o tym, dlaczego tak jest. Na przykład mam taką małą próbeczkę od, od znajomej, która też ceni olejki eteryczne i tu jednak zapach jest lepszy. Jest łagodniejszy, jest bardziej kremowy, tu jest taka większa szorstkość, chociaż w opisie widzę, że można tego zapachu używać, tego olejku do kąpieli na przykład, czyli no, jest to dobry sygnał. Ale to być może dlatego, że olejek ilangowy uzyskuje się z kwiatu, z drzewa ylang-ylang, czyli Cananga odorata, czyli jagodlin wonny, mówiąc po polsku, i te kwiaty z tego drzewa się destyluje nawet czternaście godzin. I ten pierwszy olejek, który uzyskujemy w wyniku destylacji z parą wodną, jest inny niż ten, który będzie gdzieś tam później po, pod koniec, powiedzmy. Taką informację znalazłam gdzieś tam błądząc po internetach, że destylacja trwa czternaście godzin. Wydaje mi się, że to jest troszeczkę dużo. Może był błąd. Będę to, to jeszcze weryfikowała. W międzyczasie podlinkuję Wam jakikolwiek film o tym, jak powstaje ylang ylang, czy olejek ylangowy, a potem pójdziecie sobie, YouTube Wam będzie podsyłał inne filmy. Naprawdę świetny sposób na spędzenie wolnego czasu. Olejek ylangowy, który jest bardzo często używany w perfumach, ale jest niewiele perfum, w których ylang ylang jest w roli głównej, ale oczywiście znajdziecie takowe, jeśli wrzucicie takie hasło ylang ylang do jakichś encyklopedii perfumowych, których jest w internecie kilka, wtedy będą Wam się pojawiać różne perfumy. Bardzo często są to niszowe, trochę z tej wyższej półki. Z takich moim zdaniem ważniejszych perfum ylangowych to jest Ylang Vanille z linii Aqua Allegoria Guerlaina. No niestety niedostępny. Ja mam gdzieś miniatureczkę. Zawsze ten zapach dobrze kojarzyłam i dobrze odbierałam i wygląda na to, że jakoś ten ylang ylang chyba będzie moją wonią ulubioną, moim ulubionym kwiatem. A jeśli chodzi o perfumy ylangowe, to poza wspomnianymi jednokwiatowymi, przede wszystkim ylang ylang ma taką ładną cechę, jeśli powąchacie, do czego Was serdecznie zachęcam, nawet jak kupicie sobie niedrogi olejek, bo nawet za kilkanaście złotych można kupić w internecie i tam producent, który sprzedaje dużo olejków eterycznych, zarzeka się, że jest to produkt naturalny, prawdziwy olejek ylangowy, bo jak czasem kupujecie jaśmin, to jest napisane, że pięć procent, a reszta to jest jakiś tam olej, w którym to pływa, czy inny olejek bez, bezwonny. No, odurzam się tą wonią tego ylang ylang. W każdym razie ta jego kremowość, łagodność bardzo ładnie wpływa na wszelkie bukiety kwiatowe.
Nadaje im właśnie takiej całości, tak po prostu wygładza te nuty, może spaja nawet. W związku z tym bardzo często pojawia się w takich bogatych akordach kwiatowych i w zależności oczywiście od proporcji, czy jest więcej róży, czy białego kwiatu, wtedy ten zapach wybrzmiewa inaczej. Myślę, że takim najważniejszym producentem perfum to jest Chanel, która sięga po ten ylang ylang. On oczywiście jest najbardziej popularny, zaczęło się od piątki i potem można było znaleźć w tych kolejnych odsłonach piątki. Krótko mówiąc, ta kwiatowo-aldehydowa klasyka. No a powiedzmy z takich innych zapachów, to jest to, co ostatnio do mnie trafiło, więc miałam pod ręką na półce. First Van Cleef and Arpels. Tutaj to wygląda podobnie. Ylang ylang jest w nucie głowy, nie w nucie serca. I y, jakoś tak ładnie moim zdaniem też troszeczkę wpływa na te aldehydy. Nie potrafię aż tak dokładnie zdefiniować, jak to tam oddziałuje w tych perfumach, ale myślę, że tak intuicyjnie to Wam powiem, że to tak wygląda. I takim klasycznym kwiatowcem, na przykład wśród marek średniopółkowych jest Avon, który ma w perfumach Rare Gold całkiem sporo tego ylang ylang i być może to jest powód, dla którego no ja od, po prostu odkryłam te perfumy ostatnio, ale też na przykład w ich kultowym Far Away albo Far Away Gold też nuty ylang ylang znajdziecie. I teraz na chwileczkę odejdziemy od kwiatów na korzyść szyprów. To jest ta trudna rodzina zapachowa od Cypr, pisane na sposób francuski, czyli Chypre. Były kiedyś perfumy o nazwie Cypr, pisane Chypre, czyli powstały perfumy szyprowe. I jednym z takich przedstawicieli jest troszeczkę zapomniany Pazurek. Ja o tych perfumach zrobiłam osobny film. Ma Griffe Pazur i jego współczesna wersja, wybrzmiewająca jednak łagodniej, może nawet po prostu skromniej, ale oddaje ducha tego zapachu. I tutaj właśnie ylang ylang odgrywa, wydaje mi się, jedną z ważniejszych ról i sprawia, że ten szypr, który znamy z tych perfum, nie jest podobny na przykład do Chic Yardleya, czy do takich bardziej chropowych, wyrazistych, które nawet wybrzmiewają męsko. Tutaj mamy bardzo ładny kobiecy akord, bardzo przyjazny. Wracając znowu do kwiatów, no bo kwiat jest bohaterem dzisiejszego filmu, po prostu w bukietach kwiatowych ylang ylang też bardzo często się pojawia i pojawia się w dużych ilościach. Na przykład wspomniałam o Chanel, ale chyba jednym z naj, naj, najważniejszych domów, które rozsławiło ylang ylang, to jest Guerlain. Guerlain ma nawet własne plantacje na Komorach. No może jeszcze tylko dodam właśnie, że ylang ylang jest drzewem egzotycznym, rosnącym głównie w strefie zwrotnikowej, gdzieś tam w okolicach Azji, Malezja, to jest, to jest jego miejsce urodzenia. Powiedzmy, to jest takie naturalne środowisko dla tego drzewa, ono później gdzieś zawędrowało właśnie gdzieś do Oceanii. I w perfumach Chant d'Aromes jest tego ylang całkiem sporo. I kiedyś Wam mówiłam, że Chant d'Aromes jest dość podobny do Estee Estee Lauder, czyli klasyczny kwiatowy bukiet, taki współcześniejszy, niealdehydowy, jak wspomniane na początku filmu dwa produkty. Też nabiera gładkości, rześkości.
Na pewno takiego powabu i romantyzmu. Tak myślę, że ylang ylang daje taki romantyczny charakter perfumom. Nie dość, że jest romantyczny, to potrafi jeszcze ujarzmić na przykład białokwiatowce. Najsłynniejszym białokwiatowcem moim zdaniem jest White Diamonds Elizabeth Tylor. Tu mam taką wersję w takim flakonie. Wy zapewne kojarzycie ten flakon z tą kokardeczką. Joy Patou, który już powoli staje się unikatem. Tu jest rzeczywiście jaśmin podany w taki sposób bardzo, bardzo wyrazisty. Czy L'Heure Bleue, chociaż Guerlain nie podaje na swojej stronie, że tutaj jest ylang ylang, no ale jak mają własne plantacje, to na pewno szczodrze dodają. No ma wprawdzie już dzisiaj wodę toaletową, perfumowaną, ekstrakt i rzekomo ma być w wodzie perfumowanej. Myślę, że musimy się oswoić z faktem, że perfumiarze nie mówią nam wszystkiego i bywa tak, że jakaś zasadnicza nuta perfum jest wymieniana później. Tak naprawdę perfumy to jest mieszanina kilkuset substancji, a to, co możemy wyczytać w piramidzie zapachowej, to jest kilkanaście, no do dwudziestu trzydziestu nut, więc po prostu nie wszystko się wymienia. A czasami niektóre nuty brzmią, wybrzmiewają bardzo, bardzo podobnie. No i jeśli tak będziemy wędrować w tych akordach ylangowo-kwiatowych w stronę współczesności, czyli zaczęliśmy od aldehydów, to są lata dwudzieste, potem lata sześćdziesiąte Chant d'Aromes i jego odpowiednik, powiedzmy, bardzo, bardzo zbliżony lata osiemdziesiąte S T, to w latach dziewięćdziesiątych bardzo dużo perfum powróciło do ylang ylang. Od Sublime, którego jestem, czy Sublime, teraz jakimś takim ambasadorem y, samozwańczym, poprzez Amarige, gdzie on tu wybrzmiewa słabo, ale swoją pracę ważną wykonuje, przez Wenecję, no jak się okazuje, większość moich ulubionych perfum ma tęże nutę. I poprzez moje odkrycie ostatnich sezonów, to jest Rouge i Noir, czyli czerwone i czarne, nie mogę tu znaleźć marki Eisenberg, też o tej marce był osobny film, aż po mojego ulubieńca, no już niestety niedostępnego, ale yy, Escada Margaret Ley. Ale perfumiarstwo ma to do siebie, że pewne akordy wracają w zupełnie innych flakonach, może już nie w takim klasycznym, romantycznym, ale może wróci w jakimś flakonie zupełnie innym. Tu w ogóle nawet pojawia się taka kategoria żółte kwiaty przy okazji tych, tej ostatniej kategorii z lat dziewięćdziesiątych i myślę, że to jest trafne określenie, zważywszy, że właśnie kwiat jest żółty i, i ta frakcja tych takich wiosennych kwiatów, które właśnie najczęściej są żółte, gdzieś tam z żonkilem połączone, no wybrzmiewa bardzo, bardzo pięknie. Jak to zostało zrobione, tego nie wiem, ale wiem na pewno, że będę jeszcze do motywu perfum ylangowych wracała, ponieważ bardzo dużo zacnych perfum, które są albo od iluś lat na rynku, albo właśnie wchodzą, już tą nutę ylang ylang zawiera, więc być może znowu ten nasz kwiat ylangowy będzie taki trochę proroczy, jak rok temu kwiat pomarańczy, któremu zbyt może, zbyt mało miejsca poświęciłam, do czego się przyznaję, ale w tym roku No, myślę, że chyba będzie łatwiejszy dostęp po prostu do flakoników, bo ja po prostu mam chyba więcej perfum z nutą ylang ylang niż z nutą kwiatu pomarańczy. Dziękuję Wam za uwagę, mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Jeśli tak, to proszę o te wszystkie, wiecie, łapki w górę. Przede wszystkim komentujcie, piszcie, czy słyszeliście wcześniej o tej nucie ylang ylang, czy nie. Odsyłam Was do tych filmów o, o tym, jak, ten, jak ta roślina gdzieś tam funkcjonuje w tym naturalnym środowisku. Odsyłam Was do innych filmów, jak wygląda destylacja, bo to jest bardzo ciekawe. Odkrywajcie to. To myślę, że też jest piękna część świata perfum, poznawanie właśnie tej kuchni. No i piszcie, jeśli macie jakieś perfumy ylangowe. Takie to perfumy ja sama się jeszcze chętnie dokształcę, bo dokształcam się nieustannie. Dzięki Wam także. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego w nowym roku. Pa, pa.